Odcinek dziewiąty. Czego nauczyć się na maturę z geografii. Dzisiaj podpowiadam Wam, w jaki sposób powtórzyć i co wiedzieć z działu rolnictwo. No to zaglądamy do wymagań egzaminacyjnych. Popatrzcie, kilka skreśleń, chyba niezbyt nawet znaczących, więc skupiam się na tym, żeby Wam powiedzieć, co musicie wiedzieć. Więc mamy dokładnie napisane: wyjaśnia wpływ czynników przyrodniczych i pozaprzyrodniczych na rozwój rolnictwa. Musicie umieć je wymieniać, wyjaśniać, kiedy dany czynnik ma znaczenie, kiedy nie ma, czy są lepsze duże gospodarstwa, czy małe, czy lepiej jest nawozić dużo, czy mało, czy jaka gleba jest potrzebna, mnóstwo tu rzeczy w tym punkcie. Uczeń porównuje struktura użytków rolnych, dobrze, żebyście wiedzieli procentowo, jak to wygląda w naszym kraju, w innych i co to jest w ogóle struktura użytków rolnych, jak się dzieli. Trójeczka wyjaśnia zasięg geograficzny głównych upraw i chowu zwierząt, czyli no musicie główne kraje kojarzyć do każdej uprawy i do każdego zwierzęcia, który kraj ma tego najwięcej. Cztery. Wyjaśnia zróżnicowanie przestrzenne wskaźnika lesistości. Co to jest w ogóle wskaźnik? Przykład na świecie, w Polsce. Dalej popatrzcie, racjonalne gospodarowanie zasobami leśnymi zgodnie z zasadami zrównoważonej gospodarki. Jak to robić, żeby racjonalnie, a nie rabunkowo wycinać drzewa. I tutaj odniosę się do skreśleń. Mamy, słuchajcie, skreślone wartości lasu i funkcje lasów, podczas gdy w innym dziale podstawy programowej to znaczenie lasów pozostało, więc chociaż tu jest skreślone, to zapewniam Was, i tak o lasach i ich znaczeniu wiedzieć musicie. Szóstka, główne łowiska na świecie, gdzie poławiamy, dlaczego, rozwój akwakultury. I zakres rozszerzony, tu mamy dobitnie napisane typy rolnictwa, regiony rolnicze na świecie oraz z wielu typów rolnictwa wymienione jeszcze dwa, ekologiczne i uprzemysłowione, jego wady i zalety, porównywanie, różnice, to dosyć przyjemne zagadnienie. I punkt trzeci i czwarty skreślony, popatrzcie, rośliny uprawiane modyfikowane genetycznie w obu punktach. O tych modyfikacjach genetycznych nie uczymy się ani gdzie, ani co to jest, ani jakie ma dobre, złe strony. Nic o tym rolnictwie modyfikowanym genetycznie nie powtarzajcie. No dobrze, i jak zwykle u mnie na playliście odpalamy sobie dział rolnictwo i zaznaczamy, co wiedzieć trzeba. Czynniki rozwoju rolnictwa, tu wyjaśniam ich znaczenie, ważne, wykrzyknik robię. Struktura użytkowania ziemi, króciutka lekcja. Typy rolnictwa, wykrzyknik, ważne, dokładnie tłumaczę.
I rolnictwo intensywne, ekstensywne, ekologiczne, uprzemysłowione, każde. Regiony rolnicze świata, tak, trzeba znać. Produkcja roślinna na świecie, tu mówię, uprawa gdzie, jaka, w jakim kraju, a tu gdzie chów zwierząt w jakim kraju. Rybactwo, akwakultura, gdzie poławiamy ryby, tak. Wyżywienie ludności świata nie było, skreślamy. Leśnictwo pozostaje. I zadania maturalne, czy stara, czy nowa matura, ten film obejrzyj, posłuchaj, jak należy je rozwiązać. I jak zwykle S, jeśli zdajesz starą maturę, to dla Ciebie filmik jest tutaj o tym, co na maturę trzeba wiedzieć. Najważniejsze zatem z tego działu: typy rolnictwa, uprawy, chów, czynniki rozwoju rolnictwa, regiony rolnicze, rybołówstwo. A kto chce się uczyć ze mną na moich webinarach, gdzie cały ten dział jest w jednym filmie dostępny, zapraszam na stronę lekcje geografii kropka p l.